Dzień dobry, dzień dobry. Tu Rockowa Agentka Nieruchomości, już niestety po wakacjach, ale z hitem 83 metry za 6900 za metr kwadratowy. Proszę zobaczyć, jak wygląda mieszkanie. Mieszkanie 83 metry kwadratowe. Tutaj jest salon o powierzchni 33 metry. Na prawo mamy łazienkę z oknem, co jest bardzo rzadko spotykane. Tu jest prawo, idziemy. Tu jest miejsce na łazienkę z oknem i dwa pokoje, z których również wyjście jest na taras. Z jednego pokoju przechodzimy do drugiego pokoju z tarasem. Jak to u nas, ścianki, instalacje wykonujemy według Państwa projektu i potrzeby, więc wielkość pokoi zależy tylko i wyłącznie od Państwa. I to, co uwielbiam u nas najbardziej, widok. Widok z balkonu skierowanego na południe. Widok na zieleń i las. I to wszystko za 6900 za metr kwadratowy. Nie ma takiego taniego mieszkania w Gliwicach. Także zapraszam do rezerwacji.